Siemano, z tej strony Elektrofriends, ja jestem Kenzo, a ze mną jest...
Luka.
Dzisiaj wam pokażemy krótki, krótki poradnik na temat y, aplikacji, która służy jakby do, do basowania.
Do basowania.
Aplikacja jest na mobilne, na telefony,
Głównie na mobilny.
dokładnie na mobilne. I też ten, o, ten poradnik,
Nazywa się Drum Pad Machine.
dokładnie, ten, pora, ten odcinek i poradnik, i mała do was prośba, abyście zadali pod tym filmem parę pytań pod Q and A, bo bierzemy pytania z tego y, jakby filmu i z poprzedniego filmu, więc zadawajcie dużo pytań, możecie ile chcecie pytań o dowolnie jakim temacie.
Minimalnie siedem.
No minimalnie siedem, jak jeżeli będzie, to nagramy Q and A. Jest aktualna godzina dwudziesta druga, więc łapki w górę, bo o tak,
Yy, jest dwadzieścia, yy, dwa, yy, dwa, za dwadzieścia trzy.
no za dwadzieścia trzy jest, więc łapki w górę za to, że o późnej, po, o późnej porze nagrywamy.
Znaczy za dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy.
To, po, pokazujemy aplikację.
Więc teraz już odpalam ją. Patrzcie. Tutaj macie coś takiego, nie? Odpali wam się od razu tutaj. No i włączacie tutaj w moja muzyka. To czekajcie, to jeszcze raz pokażę. Tutaj się odpala wam moja muzyka od razu. Klikacie tutaj i tutaj na klub, aby basować na, tak jakby na żywo. Czekajcie, kliknę w to. Dostęp klub, jakby, tak jakby. No i tutaj basujecie, dajmy na to. A tutaj macie coś takiego. Tu klikacie w coś takiego, no i macie tu coś. Dajmy na to tu. Tu. Tutaj grajcie, ustawmy sobie tutaj na trz-, tutaj sobie ustawmy na cztery.
Wystarczy kliknąć.
No tak. Zobaczcie, jak to działa. To się tego odtwarza tutaj. A żeby spacerować, wystarczy wyłączyć te cztery kwadraciki. Na, po prostu wystarczy tak kliknąć i już ich nie ma. A żeby e, zrobić tak, żeby nie było już tego, to klikacie tu jeszcze raz. A że, e, tutaj jak klikacie, to macie dwie strony. A co zrobić, żeby nie klikać i mieć dwie str-, drugą stronę? Nie moż-, nie da się rady na, nie da rady się na, na raz, ale klikacie tu. Na strona B na przykład. Na przykład.
Jak zapisać?
No dobra. No i po prostu teraz, jak chcecie włączyć nagrywanie, to zobaczcie. Tutaj po środku macie coś takiego. Yy, czekajcie. Klik. Yy, nagrywa się, kiedy macie czerwone. Zobaczcie sobie. No i klikacie. No i żeby włączyć nagrywanie, klikacie tutaj w to, w to czerwone jeszcze raz. Żeby zapisać, zobaczcie. Nie widać. Tutaj macie napis. Nazwijmy to sobie może I O S. I żeby wyjść z tego, reklama jest. To zaczekajcie chwilę, to mamy jeszcze do powiedzenia o Q and A.
Właśnie, jeśli będzie, mam nadzieję, że będą fajne pytania i że będzie dużo tych pytań.
I żeby nie było żadnych kontrowersyjnych.
Dokładnie, żeby nie było żadnych kontrowersyjnych. I dobra.
I żadne związane z porno, bo nie lubimy.
A tak zbyt niepotrzebny. Dobra, już pokażę wam, wam dalszą część.
Bo nie, ponieważ reklama minęła. I zobaczcie, tutaj macie coś takiego. I w moje nagrania klika, klikacie. I to odtwarzacie to. Czekajcie. No i to się będzie odtwarzać. A żeby zatrzymać, klikacie to tutaj znowu.
Dobra, mam nadzieję, że odcinek ma się spo-, bardzo krótki odcinek, no krótki, pięć minut trwał. E, przepraszamy was, że taka dziwne ustawienie kamery było, ale nie dało rady inaczej.
Nie dało rady inaczej.
Pamiętajcie o Q and A, zostawcie łapki w górę, suby z dzwoneczkiem, no i
No i linki macie w opisie i wbijecie koniecznie mojego Twittera, Twittera, bo tam siedzę.
wbijajcie na Twittera, Instagrama, na gru-, na mojego Instagrama,
Twojego. Na naszego Twittera i mojego.
no i na, na serwer na Discordzie.
Koniecznie.
I oraz do naszego klanu w Brawl Stars. Oczywiście, oczywiście do wszystkiego link jest w opisie. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek wam się spodobał, a my się z wami żegn-, żegnamy. Cześć!
Pa.